Witajcie, z tej strony BRIKZ i dziś porozmawiamy o czterech błędach, które wyłapałem podczas obejrzenia ósmego sezonu LEGO Ninjago. Zaczynajmy. Pierwszym błędem jest to, gdzie Harumi wypowiada imiona bogiń w scenie przyzywania Garmadona. Pomieszała nazwy maski iluzji i nienawiści.
Bogini zemsty! Bogini iluzji! Bogini nienawiści!
Drugim błędem są zmiany głosów postaci, co działo się od samego początku serialu. Tu mamy przykład w migawce.
Odcinkach. To ty jesteś tym cisza? Jesteś tym cisza? Ty jesteś tym cisza?
Trzecim błędem jest moment, w którym Lloyd się budzi po walce z Garmadonem. Jego oczy są przez chwilę zielone, a potem znów czarne. Czy Lloyd odzyskał swoje moce na parę sekund? Czwartym i ostatnim błędem z odcinka pierwszego jest skok mistera E nad pojazdem Lloyda. Jak widzimy, maska dalej jest na pojeździe i mister E podczas spadania jej nie trzyma. Ale gdy znalazł się już na łódce, to wtedy ją trzyma na plecach. Na tym skończymy dzisiejszy film. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się spodobało. Zostawcie komentarz i kciuk w górę i może subskrypcję dla zachęty. Zobaczcie najnowszy film tutaj. Z tej strony BRIKZ, trzymajcie się, na razie.